Tor Sakhir w Bahrajnie przez ponad 20 lat swojej historii zapracował na mianę nawet bardzo dobrego toru autorstwa Hermana Tilke obok, myślę, że toru Sepang to jeden z lepszych torów tegoż projektanta, który dał nam całkiem wiele pojedynków o zwycięstwo, całkiem sporo dramatycznych zwrotów akcji oraz innych ciekawych wydarzeń. W tym filmie przedstawię Wam właśnie, wybrałem takie, myślę, że najciekawsze, najbardziej godne uwagi momenty, też będzie też trochę tych dramatycznych wydarzeń, więc cóż, zapraszam na materiał. Zaczniemy sobie od, no cóż, mój ulubiony pojedynek w całej historii tego toru, tego wyścigu, czyli 2014 rok, Nico Rosberg kontra Lewis Hamilton. Nico startował z pole position, ale już po starcie prowadzenie przejął Hamilton i potem przez następne 50 parę okrążeń z przerwą na samochód bezpieczeństwa naprawdę ci dwaj panowie nie rozstawali się ze sobą. Rosberg siedział Brytyjczykowi na skrzyni biegów i desperacko szukał to po zewnętrznej, czy to po wewnętrznej możliwości ataku w taki sposób, aby Lewis go nie mógł skontrować. I wielokrotnie Rosberg naprawdę radził sobie, był w stanie wyprowadzić cios, tylko problem polegał na tym, że kierowca ze Stevenage zaraz potem był w stanie się pozbierać i wyprowadzić dwa sierpy, które z kolei usadzały Rosberga z powrotem w drugim miejscu. I od samego startu po samą metę kapitalnie oglądało się te pojedynki. To jest naprawdę jeden z lepszych momentów w trudnej historii startów tych dwóch panów w bardzo mocnym Mercedesie, którym walczyli o Mistrzostwo Świata. Kolejną propozycją ode mnie dla Was myślę, że będzie też pojedynek Hamiltona, ale z Maxem Verstappenem. To już jest o wiele nowsza historia, rok 2021 i walka o zwycięstwo w Bahrajnie, otwierające sezon. Sam Bahrajn no to właśnie był pierwotnie wyścig, który sprzyjał Verstappenowi, ale później pałeczkę pierwszeństwa, prowadzenie przejął Hamilton i to właśnie potem w dalszej części wyścigu to Brytyjczyk znów był na czele, a to Verstappen musiał gonić właśnie kierowcę Mercedesa i w samej końcówce, no właśnie, udało mu się dopaść Hamiltona, udało mu się go wyprzedzić, ale właśnie wyprzedził go w taki bardzo kontrowersyjny sposób, ponieważ okazało się, że przez cały wyścig można było naruszać limity toru w czwartym zakręcie, tylko problem polegał na tym, że można było je naruszać, jadąc na torze bez walki. Już podczas pojedynku z kierowcą te limity toru należało przestrzegać. Max niestety w tym momencie, walcząc z Lewisem, wyprzedzając go po zewnętrznej, niestety naruszył limit toru w tym miejscu i cała walka, cała praca poszła niestety na marne. Trudno tu nie cofnąć się do roku 2006. To też był kapitalny pojedynek dwóch tytanów tamtej epoki, tamtych czasów, czyli Fernando Alonso kontra Michael Schumacher. Wielokrotnie, gdy mówimy o walce tych dwóch panów w czasach ery V10, przywołujemy pewnie Grand Prix San Marino, czyli Imola 2005, 2006, a mało kto pamięta, że tych walk było trochę więcej i właśnie Bahrajn 2006 To był jeden z tych pojedynków, oczywiście tam nie uświadczymy może jakichś szczególnych manewrów wyprzedzania, właściwie nie uświadczymy ich w ogóle. Ale sam fakt, że panowie tak naprawdę walczyli o te mikroprzewagi, o to, czy Alonso utrzyma Schumachera za sobą, czy kierowca Ferrari przebije się przez ten mur, jaki postawił mu zawodnik z zespołu Renault. To było coś, co trzymało kibiców w tamtym momencie na krawędzi foteli i naprawdę kapitalnie oglądało się walkę tych dwóch panów w rok 2022. Też Max Verstappen znowu. Okazuje się, że Max nie zawsze jest tym bogiem wyprzedzania, nie zawsze jest najlepszy w walce wręcz, bo wystarczył mu jakiś Monakijczyk w postaci Charlesa Leclerca oraz całkiem dobry bolid Ferrari i już zawodnik Red Bulla naprawdę śmiesznie się oglądało to, jak Max, który naprawdę potrafi kąsać zawodników, w tej walce momentami był bezzębny. Bo o ile razy Verstappen wyprowadzał cios, szczególnie właśnie w jedynce, bo to myślę, że jedynka jest takim najlepszym miejscem do walki w ogóle, co pokazuje cała historia właśnie Grand Prix Bahrajnu przez te ponad 20 lat. Tyle razy Leclerc był w stanie go kontrować, był w stanie uzyskiwać prowadzenie. Niewiele to potem dało, bo i tak Max nie dojechał do mety przez awarię samochodu, ale to był naprawdę też niesamowity pojedynek tych dwóch panów z tego samego rocznika, z rocznika 97. Naprawdę wciąż gwiazdy, które mają całkiem sporo jeszcze przed sobą. I to też był jeden z naprawdę kapitalnych pojedynków, w których panowie mieli też całkiem sporo za sobą jeszcze w kartingu. Więc też to była walka dwóch zawodników, którzy znają siebie na wylot. Bardzo podobny case z Rosbergiem i Hamiltonem.
Charles, what's happened with Max?
Nothing, just an incident on the race.
Z takich wyróżnień myślę, że wspomniałbym o tym, jak pięknie Sebastian Vettel się w 2018 roku bronił przed Valtterim Bottasem. Myślę, że naprawdę warto zobaczyć to, jak Niemiec w Ferrari bronił się na dość mocno już zużytych, zajechanych, skapciowanych już oponach Pirelli. Bronił się przez te finałowe cztery kółka przed Bottasem, który miał nieco no jednak świeższą oponę, świeższe gumy. Miał dodatkowo jeszcze DRS. Dodatkowo sam tor w Bahrajnie też naprawdę całkiem mocno sprzyja wyprzedzaniu, więc naprawdę to, jak Vettel był w stanie bronić się przed Finem z Mercedesa, pokazało tamtego dnia naprawdę, że Niemiec naprawdę momentami cechuje się wysoką klasą, jeśli chodzi o tą ofensywę, defensywę w szczególności. To był jeden z naprawdę piękniejszych wyścigów Vettela, jaki można obejrzeć z czasów jego kariery. Z innych jeszcze takich walk, które warto może wyróżnić, no to myślę, że 2012 rok, Kimi Raikkonen z 11 miejsca prawie do zwycięstwa w czwartym wyścigu po powrocie do Formuły 1. To jest też coś naprawdę, co zasługuje na trochę większy rozgłos, na większy, myślę, że większą chwałę, bo to, że Finn w samochodzie Lotusa, który nie do końca był mu wówczas znany, po tych kiepskich kwalifikacjach był w stanie właśnie doczłopać się do czołówki. W aucie, które też Może nie było najlepsze, może nie było najgorsze, ale powiedzmy, że po klęsce z roku 2011 mieliśmy nieco niższe mniemanie o tym aucie i zespole. Kimi naprawdę był w stanie walczyć niemal na równi z równym z Sebastianem Vettelem o zwycięstwo. Nie udało się finalnie, bo Niemiec jednak dysponował samochodem Red Bulla, który miał nieco pewniejsze osiągi, dodatkowo też mniej zużyte opony, ale i tak Finn tamtego dnia wykonał naprawdę kawał kapitalnej roboty, to był chyba zalążek tego, co potem go doprowadziło do prawie wicemistrzostwa w sezonie 2012. Na podium, wspomnę jeszcze, był obok niego Romain Grosjean i żeby było śmieszniej, to cała trójka rok później spotkała się też w tej samej kolejności na tym samym podium. Znów w roku 2013 wygrywa Vettel przed Raikkonenem, przed Grosjeanem. Jeszcze, no właśnie, mówiłem o dramatycznych sytuacjach, na pewno trzeba wspomnieć o może śmiesznej, ale jednak dość dramatycznej rolce, jaką Pastor Maldonado zafundował Estebanowi Gutierrezowi. Rok również 2014 to nie była zbyt przyjemna sytuacja, na pewno dla Meksykanina nie było to przyjemne. Natomiast no cóż, to pokazuje właśnie, że takie rzeczy też zdarzają się w F1. Z dramatycznych wydarzeń na pewno trzeba jeszcze wspomnieć o Grand Prix Bahrajnu 2020 i wypadku, w jakim uczestniczył Romain Grosjean. To, że Francuz wyszedł z tego wypadku o własnych siłach, bez większego szwanku, poza przypalonymi dłońmi, to nie była kwestia cudu. Oczywiście bardzo wiele rzeczy zadziałało w dobry sposób. I to też przede wszystkim dowodzi tego, jak kapitalną robotę wykonała FIA wraz z Liberty Media, wraz z innymi organizacjami sportowymi w tej krucjacie, której celem jest poprawa bezpieczeństwa w Formule 1. To był testament tego, jaką robotę właśnie wykonuje właśnie cały ten zbiór tych firm oraz federacji od 30, 40 iluś nastu lat. Niestety co jakiś czas kierowcy giną niestety na torze, ale tamtego dnia dzięki masie rozwiązań, jakie wdrożono przez lata w F1, Romain Grosjean ocalił swoje życie w naprawdę czymś, co mogło wyglądać na naprawdę śmiertelny wypadek. Kończąc materiał, może jednak nie chciałbym Was zostawiać w czymś tak do końca takim zadumnym, czymś smutnym. Pozwolę sobie jednak zostawić coś troszkę weselszego, mianowicie rok 2019. Dwa samochody Renault, Nico Hülkenberg, Daniel Ricciardo. Końcówka wyścigu, panowie jadą już po miarę pewne punkty, obydwa auta w punktach, to prawda, mniej więcej coś, co się w Alpine oraz Renault nieczęsto zdarzało. Mamy kilka kółek do mety i nagle pff, Hülkenberg pada mu samochód, dosłownie gaśnie na hamowaniu do jedynki. Zaraz potem Ricciardo również. Co się wydarzyło? No, dwie bardzo podobne do siebie awarie, ale wszyscy, cały świat Formuły 1 ochrzcił to masową aktualizacją Windowsa. Dlaczego? No bo na samochodach Renault oraz obecnie Alpine jednym ze sponsorów, który widnieje, jest właśnie firma Microsoft. I no cóż, śmieszki oraz żarty z tego, że Microsoft wymusił update Windowsa w jednym momencie w dwóch samochodach Renault. No myślę, że ten żart się nigdy dla mnie nie zestarzeje. To jest jeden z moich ulubionych funny moments w całej Formule 1. I to były momenty, które myślę, że pokazują, jak bogatą, jak szeroką historię ma wyścig o Grand Prix Bahrajnu w F1. Podzielcie się swoimi komentarzami, podzielcie się swoimi opiniami na temat tego, jakie rzeczy mogłem pominąć, które rzeczy byście właśnie dodali, co może Wam się najbardziej podobało z tych rzeczy, które Wam przedstawiłem. Zostawcie również ocenę oraz zasubskrybujcie kanał Kontry.
Zasubskrybuj kanał Kontry, zostaw łapkę w górę i komentarz pod tym filmem. Zaobserwuj Kontrę w mediach społecznościowych i wejdź na kontramoto.pl. Bądź zawsze w kontrze!